Cześć, z tej strony TraPL, a dzisiaj, jak widzicie, tematem naszych rozmów będzie Juice WRLD i jego była dziewczyna Ailey Lottie. Tak dokładnie, jest to odcinek, który zapowiadałem wam już jakiś czas temu, w którym przedstawię wam, jak naprawdę mogła wyglądać noc 8 grudnia w 2019 roku, w której wszystko zmieniło się nieodwracalnie. I zapowiadam już teraz, temat jest naprawdę ogromnie ciekawy i w tym materiale po kolei przedstawię wam całą historię tej dwójki, tego, jak się poznali, czym zajmowali się wcześniej, jak wyglądała ich miłosna historia. Przedstawię wam alternatywną wersję zdarzeń dnia 8 grudnia, w którą coraz więcej fanów rapera zdaje się wierzyć, i wyrażę wam swoją własną opinię na ten temat i na temat związku, tego jak dla mnie legendarnego muzyka, jakim był Juice WRLD, oraz jego dla wielu pewnie pięknej dziewczyny Ailey Lottie. Zresztą nie tylko dziewczyny, a przecież jego narzeczonej. Zapraszam do oglądania.
Ona zeni do snu, mam poprawić jej mood. Wpycham jej palce do ust, nie myślę, że złagodzi mój ból. Beze mnie zimna jak lód, najwierniejsza z tych mus. Widziałem w głębi oczu blizny sercu zdartych na pół. Ona zeni do snu.
Polecam wam sprawdzić naszą dzisiejszą piosenkę dnia z linku, który umieszczam w opisie bądź w przypiętym komentarzu. Tak dokładnie, sprawdzajcie. W ramach wstępu powiem wam jeszcze, że proszę oglądać ten film do końca, albo przynajmniej nie wyciągać pochopnych wniosków za wcześnie. Proszę też nikogo nie oskarżać, póki niezbitych dowodów na coś nie ma, bo w tym odcinku przedstawiam wam, podkreślam, jedynie teorię, która jakiś czas temu obeszła internet, no i proszę mieć to na uwadze. A dzisiejszy materiał zaczniemy jak zawsze od cofnięcia się w czasie. Cofnięcia się do początków kariery Juice'a, bo pamiętam jak, no już było to dobre 2,5 roku temu, jak to pierwszy teledysk Juice WRLD'a pojawił się na kanale Cole'a Bennetta. Jego ksywka co prawda już od jakiegoś czasu przewijała mi się gdzieś w internecie, ale to wtedy po raz pierwszy miałem styczność z jego muzyką i jeśli mam być z wami szczery, to moje pierwsze wrażenie na jego temat było takie, no średnie. Jakoś nie odpowiadał mi do końca jego styl i imidż, jednak z czasem, gdy zacząłem wgłębiać się w jego twórczość, gdy po raz pierwszy przesłuchałem jeszcze wtedy mało komu znane Lucid Dreams, gdy doceniłem jego niewyobrażalny talent muzyczny, to zakochałem się w jego muzyce już na dobre. Facet był niesamowity, tworzył największe światowe hity w 5 minut tylko freestylując, a przy tym jego teksty były tak głębokie jak u mało kogo. Nigdy też nie zapomnę, gdy wkręciłem się w jego album Goodbye and Good Riddance, który w mojej opinii jest bezdyskusyjnie tak przynajmniej w top 10 trapowych projektów ever, jak nie w top 5 i nie bez powodu też wam właśnie teraz w tym momencie o nim mówię, no bo miał on bardzo duże znaczenie w życiu rapera, ponieważ, co ciekawe, początkowo ten projekt miał się nazywać, spolszczając, Wal się Bella, żeby jakoś family friendly to ująć, i miał on być wyrazem swojego bólu, czy też wściekłości w stosunku do właśnie Belli, czyli wcześniejszej partnerki rapera. I co też tu warto zaznaczyć, to w momencie, gdy się oni schodzili, Bella miała zaledwie 14 lat, a Juice miał tych lat już 17 na karku, więc to też ciekawa historia, że dla 14-latki napisał jeden z najlepszych albumów ostatnich lat. Ale no tak jak mówiłem, pod taką właśnie nazwą album wleciał początkowo na SoundClouda Juice'a, gdy ten jeszcze nie był w ogóle sławny, ale Jarrad też go szybko usunął.
i potem wrzucił w formie Goodbye and Good Riddance, co było też strzałem w dziesiątkę, bo jego kariera od tego momentu z dnia na dzień przyspieszała po prostu w zawrotnym tempie. To właśnie wtedy zaczęła się sława, zaczęły się ogromne pieniądze. Raper podpisał tłuściutki kontrakt z wytwórnią muzyczną, a co za tym zawsze idzie, nagle w tym momencie w jego życiu pojawiło się pełno przyjaciół, pełno dziewczyn, no wiadomo jak to jest i nie da się też zaprzeczyć, że właśnie dopiero w tym momencie pojawiła się Ali Lotti, czyli wówczas 26-letnia dziewczyna, która bardzo ubiegała się o względy u 19-latka, ale o tym może zaraz, bo na razie najważniejsze jest to, bym powiedział wam o tym, co ta dziewczyna robiła w przeszłości, bo pani Ali Lotti, jak się okazuje, kilka lat wstecz została zamknięta w więzieniu. Spytacie przez co? Przez fakt, że importowała ona nielegalne substancje z innych krajów do Stanów Zjednoczonych i to powiem wam, że wartość tych nielegalnych używek, które wtedy przewoziła, sięgała milionów, a sama kobieta, jak się okazuje, była po prostu dealerem. I tak jak mówię, została ona aresztowana, jej wyrok miał oscylować w granicach 10 lat, jednak jakimś szczęśliwym trafem finalnie dostała ona niecałe 3 lata, a za dobre sprawowanie opuściła tę placówkę jeszcze szybciej, co też jest mocno dziwną kwestią. No i ta odsiadka też ją za wiele nie nauczyła. Dziewczyna nadal nie zmieniła swojego sposobu do zarobku i właśnie w tym momencie swojego życia Eli Lotti zaczęła wypisywać do różnych raperów, ubiegając się mocno o ich atencję. No dobra, nie do różnych, po prostu jednym z nich był Juice WRLD, a drugim z nich był Smokepurpp. I tak naprawdę to najpierw dziewczyna zaczęła ubiegać się o atencję tego drugiego, czyli Smokepurpa, a dopiero później zaczęła się ubiegać o Juice'a. No bo internauci zaczęli znajdować miliony screenów, jak to w różnych postach czy też wiadomościach prywatnych dziewczyna ubiegała się o atencję tej dwójki, najczęściej oferując im właśnie nielegalne używki. I co prawda Smokepurpp raczej panią zlał, ale nie zrobił tego Juice, który jak wiemy od najmłodszych lat miał mocne problemy właśnie z takimi uzależnieniami, a mieć dziewczynę za dealera ułatwiało mu w tym przypadku bardzo mocno życie, bo para się też szybko zeszła. I choć jak fani rapera twierdzą, Juice naprawdę mocno chciał skończyć ze swoim uzależnieniem, bo dawał nam o tym znać w licznych postach, jak widzicie tutaj, to według wielu fanów to właśnie Eli Lotti mu tego nie umożliwiała. Nie umożliwiała mu zwalczyć swoje uzależnienie, jedynie go w nim pogrążając. Tak, i powiem wam, że tych wszystkich dowodów, wskazówek, poszlak itd. itp. internauci znaleźli jeszcze dużo, dużo więcej. Tyle, że są one już bardziej wywnioskowane na podstawie ich jakichś domysłów i myślę, że nie ma sensu ich tutaj wam przedstawiać, bo do tej pory opowiadałem wam te najrzetelniejsze fakty, które ciężko podważyć, a nie chcemy też się tutaj bawić w jakieś teorie spiskowe. Powiem wam może jeszcze jedną taką rzecz, że wiele osób, które właśnie badają tę sprawę i robią swoje internetowe dochodzenie, twierdzą nawet, że tak naprawdę Ali jest zamieszana w jakąś bardzo grubą przestępczą organizację, którą zamieszani są m.in. G Herbo czy też Lil Bibi, były menedżer Juice WRLD'a, i ta organizacja miałaby się właśnie zajmować handlem tymi nielegalnymi używkami, miałaby mieć ona układy nawet w niektórych rządowych organach, przez co też tak jej duży wyrok został maksymalnie skrócony.
Temat bardzo gruby i tak jak mówię, może nie będziemy w to wchodzić dokładnie, ale dochodzimy wreszcie do tego pamiętnego dnia, czy też nocy, 8 grudnia, gdy Juice leciał właśnie samolotem razem z Eli i z innymi znajomymi. I wiadomo też, jaką historią ten lot się zakończył. Wiadomo też, jak wielka ilość nielegalnych używek znaleziona została w samolocie. I w tym właśnie momencie dochodzimy do meritum sprawy, bo według tej teorii, o której wam dzisiaj opowiadam, po tym jak to pilot podkablował odpowiednim służbom, co w samolocie jest przewożone, Ali miała kazać Juice'owi połknąć wszystkie tabletki Percocets, które tam również przewoziła, po to by uniknąć odpowiedzialności za ich posiadanie, bo na lotnisku czekali już na nich federalni, a to wiązałoby się już z naprawdę dużą odsiadką dziewczyny, bo wszystkie znalezione nielegalne substancje w samolocie były tak naprawdę jej. No i rozumiecie, za pomocą swojego bogatego chłopaka mogła je przewozić właśnie na pozór bezpiecznie w prywatnych odrzutowcach. No a co się stało dalej? Kochający Juice, który chciał ją uratować, połknął wszystkie tabletki i wiadomo też, czym to się skończyło. Do wszystkiego oliwy do ognia dolewają kolejne live'y dziewczyny, na których czasami decyduje się ona wypowiedzieć, co działo się wtedy w samolocie 8 grudnia i jej zeznania czasami kupy się nie trzymają. Ale w każdym razie tak to wygląda. I teraz moja prośba do was. Chciałbym, żebyście teraz napisali w tym momencie swoje zdanie na ten temat w komentarzach na dole, zanim ja przedstawię wam swoje, bo nie chcę, żebyście się nim zbytnio sugerowali. Więc jeżeli już to zrobiliście, w takim razie przedstawiam wam, jak widzę to ja. A widzę to tak, że no rzeczywiście, sposób, w jakim Ali zeszła się z Juice'em, fakt, że chwilę wcześniej pisała do Smokepurppa w podobny sposób, jest mega słaby. No wiecie, na pierwszy rzut oka można pomyśleć, że to najzwyczajna w świecie golddiggerka. Słabe jest też to, że nie pomogła wyjść raperowi z uzależnienia, chociaż tak naprawdę to nie wiemy, czy starała się to robić, czy rzeczywiście ten problem tylko pogłębiała. Jednak patrząc na to wszystko z drugiej strony, to gdy tylko obserwowało się tę dwójkę tak z boku, to po prostu dało się wyczuć takie mocne, prawdziwe uczucie pomiędzy nimi. Wiadomo, życie jest jakie jest, jest niesamowicie zakręcone i ludzie się zmieniają cały czas, więc Eli Lotti wcześniej mogła być zupełnie inną osobą, ale może rzeczywiście przy Gerardzie odnalazła miłość swojego życia i ogarnęła się. Byli razem naprawdę szczęśliwi, bo to było po prostu widać gołym okiem, że Juice'owi jest z nią bardzo dobrze. Zresztą fakt, że byli oni zaręczeni, na co zezwoliła matka rapera, też jest ważny, bo gdyby była ona rzeczywiście tak straszną osobą dla Juice'a, to po prostu mogłoby to nie przejść. W końcu sam Juice WRLD powiedział kiedyś takie zdanie: jeżeli nie szanujecie mojej dziewczyny, to też nie szanujecie mnie. Więc na ten moment, póki mamy tyle dowodów, ile mamy, to nie wierzę w tą historię, ale zobaczymy. Może za niedługo na światło dzienne wyjdą kolejne fakty, które wyjawią nam więcej prawdy na ten temat. No cóż, żeby tego nie przegapić i żeby docenić moją pracę włożoną w to wszystko, bo było jej naprawdę ogrom, to polecam wam zasubskrybować mój kanał razem z dzwoneczkiem po więcej rapowego kontentu. Tym bardziej, że dla was to tylko jedno kliknięcie, a ja będę wiedział, że czegoś takiego na tym kanale chcecie więcej. To samo tyczy się łapki w górę. Jeżeli wam się podoba, to ją dajcie, wbijajcie na mojego Instagrama, trapl.news, a tymczasem ja się z wami będę żegnać. Trzymajcie się, cześć.